Jezus przechodząc ujrzał człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie Jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy, on czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Dziś słyszymy długi fragment Ewangelii, 41 wersetów, 9 rozdział Ewangelii Świętego Jana. Zachęcam, żeby przeczytać sobie tak spokojnie dziś Wielki Post, dziś niedziela, niedziela radości, laetare, różowy ornat dziś i warto udzielić czasu Panu Bogu, modlitwie, rozmyślaniu nad Słowem Bożym i przeczytać. Najpierw sobie przeczytać ten tekst w całości, nie chcę tutaj przedłużać czytaniem, bo to jest dobrych kilka minut, ale przeczytajcie sobie ten tekst dzisiaj Ewangelii tak spokojnie, żeby jakby śledzić to, co się działo w tym czasie. Ale jak się zaczyna ten fragment? Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Jezus przechodząc ujrzał człowieka. Ujrzał człowieka. Ujrzał człowieka niewidomego, znaczy zobaczył jego problem, zobaczył jego ból, jego cierpienie tego człowieka. Tak patrzy na nas Jezus. Jezus przychodzi teraz i widzi nas, widzi człowieka, widzi jego ból. Jezus widzi nasze problemy, które są w nas. My też mamy się tego uczyć, żeby widzieć człowieka, widzieć jego problemy i nie być obojętnym. I uczniowie zadali mu pytanie, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy, on czy jego rodzice? Od razu jest takie myślenie, że jeżeli jest ból, jeśli jest cierpienie, to jest to jakaś kara. To jest jakieś przekleństwo. A Jezus odpowiada, ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Piękne słowa, piękne słowa, ile nadziei w tych słowach jest, że każdy z nas ma jakieś problemy, ma jakieś cierpienia, czy fizyczne, czy psychiczne, czy duchowe, czy jakieś tam przeżycia, jakieś problemy, strapienia, strach, coś nas dręczy, coś jest w nas w środku, co nas boli. I Jezus mówi, to wszystko jest po to, żeby się na tobie i przez te wszystkie sprawy objawiły sprawy Boże. I to jest ciekawe, jeśli my z naszym problemem przyjdziemy do Pana Boga, jeśli my oddajemy Panu Bogu nasze problemy, to one z naszych problemów, z naszego cierpienia przechodzą w wielką chwałę Bożą. I wiele razy słyszałem coś takiego od ludzi, takie doświadczenie ludzi, że był jakiś straszny ból, jakieś cierpienie, jakaś strata, jakiś wielki problem, a później człowiek zaczął się modlić, oddał to Panu Bogu i mówi, ja dzisiaj dziękuję Panu za to doświadczenie. Ile mnie wtedy to nauczyło.
Jak to mi wtedy pomogło? Jak Pan Bóg pomógł mi i wyzwolił z tego wszystkiego i jeszcze jak to mi wszystko pomogło, jak to było ważne w moim życiu. Czasem tak jest i jeśli będziemy oddawali Panu Bogu, przychodzili do Niego, On ujrzy nas z naszymi problemami, z naszym cierpieniem, to potem będziemy dziękować za to doświadczenie, bo Pan Bóg tak wszystko to zrobi, że to będzie dla nas wielki zysk, wielki skarb. Będą objawią się sprawy Boże. Jezus splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny, nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. Tydzień temu słyszeliśmy o kobiecie, z którą Jezus rozmawiał przy studni Jakuba i też Jezus daje wodę, wodę życia. Dziś słyszymy, że Jezus odprawia tego człowieka, żeby poszedł do sadzawki Siloe, co się tłumaczy posłany. Znów, żeby się obmył. Obmył się woda, woda, która obmywa i po tym obmyciu zaczyna widzieć. Woda. Czemu takie czytania? Teraz w Wielkim Poście, w roku A, raz na 3 lata są właśnie takie czytania, ponieważ Wielki Post jest czasem, w którym katechumeni przygotowują się do chrztu, dorośli, którzy przygotowują się do chrztu i te czytania prowadzą właśnie przez taką drogę wiary. I też my, którzy jesteśmy ochrzczeni, idziemy przez tą drogę, żeby odnowić w sobie tę tajemnicę chrztu, żeby odnowić w sobie naszą wiarę. I to jest coś, co ta woda jest wodą chrztu, która zmienia człowieka. Kobieta, która dostała wodę życia, zupełnie się zmieniła. Przyszła smutna, odeszła radosna, pełna nadziei. Ten człowiek przyszedł ślepy, wraca widząc. Ale co znaczy widząc? Co znaczy otworzyć oczy? Oczywiście to jest fizyczne uzdrowienie, był ślepym, a widzi, ale też widzimy w tym dużo głębszy sens. To ta Ewangelia kończy się taką rozmową z Jezusem, kiedy już faryzeusze wygnali tego ślepego, uzdrowionego już człowieka i Jezus, spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. To jest kulminacyjny moment tej Ewangelii. Do tego to wszystko prowadzi, żeby on powiedział: wierzę i oddał mu pokłon. Czyli możemy zobaczyć, że różne wydarzenia naszego życia i wysłuchane modlitwy, to co się dzieje w naszym życiu, prowadzi nas i ma prowadzić nas do tego, że my oddamy chwałę Bogu, że my się pokłonimy Panu Bogu, że my wyznamy wiarę, że wierzymy w Jezusa Chrystusa, wierzymy w Boga. On jest naszym Zbawicielem i pokłonimy się Jemu, oddamy chwałę Bogu i nasze życie będzie ciągłym oddawaniem chwały Bogu. Co znaczy otworzyć oczy? W pierwszym czytaniu dziś widzimy, że Pan Bóg posyła Samuela, żeby wybrał i namaścił Dawida na króla. I zaczyna wybierać. I tam padają takie bardzo ważne słowa.
Pan Bóg mówi do Samuela: nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż nie wybrałem go. Nie tak bowiem człowiek widzi, jak widzi Bóg. Nie tak człowiek widzi, jak widzi Bóg, bo człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu, Pan natomiast patrzy na serce. Jeśli dziś mówimy o tym, żeby widzieć, to właśnie to są te oczy, które widzą serce. To nie chodzi tylko o fizyczne oczy, o wzrok fizyczny, ale Pan Bóg chce nam otworzyć oczy, które widzą serce, żebyśmy my patrzyli tak jak Pan Bóg. Czasami jest tak, że ktoś mówi, ja przyjmuję i wierzę w to, co widzę, co mogę dotknąć, zobaczyć, ale jest jeszcze coś, czego my nie widzimy. I my chcemy, żeby Pan Bóg nam otworzył te oczy wewnętrzne, żebyśmy widzieli serce, żebyśmy widzieli duszę, żebyśmy patrzyli nie tylko fizycznie, ale dużo głębiej, tak jak widzi Pan Bóg. Więc prosimy, żeby Pan Bóg otworzył nam oczy. I czasami jesteśmy ślepi, bo nie zauważamy drugiego człowieka. Czasami jesteśmy ślepi, bo nie widzimy sensu życia. Czasami jesteśmy ślepi, bo nie widzimy, że Pan Bóg działa w naszym życiu. Czasami jesteśmy ślepi, bo się nudzimy na modlitwie i nie wiemy, po co się w ogóle modlić. Nie zauważamy Pana Boga, nie wierzymy w Niego. Różne są te płaszczyzny spojrzenia, wzroku. Prosimy, żeby Pan Bóg otworzył nasze wewnętrzne oczy, oczy duszy, oczy naszej wiary. Co jeszcze ciekawego jest w tej dzisiejszej Ewangelii, to różni ludzie i różne ich reakcje. Na przykład sąsiedzi, znajomi, którzy zobaczyli, że ten człowiek widzi, zaczyna się zdziwienie, wielkie zadziwienie, że to się stało i takie rozmowy na ten temat. A to on czy nie on, może to nie on, może to ktoś inny. A jak to się stało? Czemu on nie widział, a teraz widzi? Wielkie zdziwienie. I często jak coś się wydarza takiego wielkiego, nadzwyczajnego i też często jeśli my otwieramy się na Pana Boga i zaczynamy głębiej wierzyć, zaczynają się takie, a czemu, a co, a jak? Dużo ludzi gdzieś tam dookoła nas zaczyna na ten temat rozmawiać. I może być coś takiego. Później są faryzeusze, którzy wprost mówią, to jest złe, ty nie powinieneś tutaj, ty jesteś grzesznik, ty grzesznik nas pouczasz, a ciekawe, że ten człowiek się nie poddaje, wchodzi z nimi w dialog i nawet się z nich trochę śmieje. A są też i rodzice tego człowieka, którzy też ciekawe, że ma rodziców, a prosi o jałmużnę, żebrze. Może to była biedna rodzina, a może też i relacje między tymi rodzicami, tym chorym synem były takie, że często jak człowiek jest chory, czy było tak, to gdzieś go spycha się na margines, idź tam żebrać, a nie przeszkadzaj nam tutaj.
Ale też ci rodzice boją się, kiedy pytają ich, czy to wasz syn, tak, to nasz syn, on był ślepym, a jak to się stało? Jego pytajcie, on ma swoje lata, niech mówi, bo bali się Żydów, bo bali się Żydów. Czasem tak jest, że my też boimy się przyznać się do Pana Boga, boimy się powiedzieć o swojej wierze, a co sobie pomyślą, niech tam inni mówią, nie, nie, ja nie będę się tutaj zbyt wychylał, bo jeszcze coś się stanie. Widzimy te różne reakcje i często ja tutaj na Syberii doświadczam czegoś takiego, że ludzie, którzy przychodzą do Pana Boga, przychodzą do kościoła, no jest różne, czasem przypadkowo ktoś przyszedł, czasem gdzieś na jakieś koncerty przychodzą ludzie i później podchodzą i mówią, ależ tu mi jest dobrze, ale ja chcę tu przychodzić, czy ja mogę przyjść na mszę świętą? Możesz. A czy mogę się ochrzcić? Możesz. A czy mogę do sakramentów przystąpić? Tak, przygotujemy się i możesz. Zapraszamy, przychodź, jesteśmy bardzo otwarci, bardzo się cieszymy, że przychodzisz. I ten człowiek najczęściej więcej nie przychodzi. Najczęściej więcej nie przychodzi, ale też ludzie, którzy już przychodzą, którzy przyszli, tylko zaczęli chodzić do kościoła, bardzo często spotykają się z wielkim atakiem, kiedy mówią swoim bliskim, swoim znajomym, że przyszli do kościoła katolickiego, że tutaj jest dobrze, fajnie, chcą się tu modlić, natychmiast zaczyna się straszny atak. Po co ty tu chodzisz? To jest jakaś sekta. A co ty tam? A to nie nasi, a to jakieś obce. Zaczyna się straszny atak i myślę, że często właśnie ten atak powoduje, że ci ludzie się poddają, że ci ludzie nie walczą o to, chociaż mają osobiste doświadczenie spotkania z Panem Bogiem, bardzo dobre, bardzo wielkie, to jednak poddają się tej presji społecznej. Właśnie ta presja społeczna jest bardzo mocno widoczna dzisiaj tutaj w tej Ewangelii, ale on się nie poddał, ten człowiek się nie poddał i przeszedł od tego uzdrowienia fizycznego do uzdrowienia duchowego. I też musimy się tego uczyć, żebyśmy się nie poddawali takiej presji społecznej, że ktoś atakuje naszą wiarę, czy nas atakuje, czy ktoś się z nas śmieje, że my jesteśmy wierzący. Nie, nie mamy się temu poddawać. Mamy być odważni, bo trzeba przejść przez różne doświadczenia. Tak jak ten człowiek musiał przejść przez te doświadczenia, żeby dojść do Jezusa, do tego głębokiego spotkania wiary, do tego pokłonienia się Jezusowi, musiał przejść przez takie trudności i trzeba przejść, ale to jest normalne, nie poddawajmy się. Bądźmy wierni Panu Bogu. I przede wszystkim to słowo zaprasza nas i ten Wielki Post zaprasza nas do pogłębienia swojej wiary. Co jeszcze powinienem zrobić, żeby głębiej wierzyć? Żeby nie być tylko takim powierzchownym chrześcijaninem, takim trochę ślepym chrześcijaninem, który nie bardzo dostrzega Pana Boga, ale być człowiekiem, który widzi działanie Pana Boga, widzi, że Pan Bóg jest, że Pan Bóg działa, że Pan Bóg mnie uzdrawia, że Pan Bóg mnie prowadzi, że to życie z Panem Bogiem jest życiem zupełnie na innym poziomie.
I my powinniśmy w czasie tego Wielkiego Postu, tak jak ta tydzień temu kobieta, która przyszła smutna, obciążona swoimi grzechami, wyszła radosna apostołka, która całe miasto przyprowadziła do Jezusa. Tak jak ten człowiek, my jesteśmy może ślepi, ale właśnie ten Wielki Post, to Słowo Boże, to przeżywanie Wielkiego Postu, sakramenty święte, to nas otwiera, że my zaczynamy widzieć Pana Boga, widzieć drugiego człowieka, widzieć sens życia, patrzeć sercem, patrzeć na serce. To zupełnie inne. Co ja powinienem jeszcze zrobić dzisiaj, w czasie tego Wielkiego Postu, żeby pogłębić swoją wiarę, żeby nie być człowiekiem powierzchownym, jakby trochę ślepym, ale żeby mieć otwarte oczy wiary i wierzyć głęboko. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.